Witam na kanale Czarna Godzina, z tej strony Jacek Kaźmierczak. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na tapetę temat, który co jakiś czas przewija się w komentarzach pod naszymi materiałami. Mianowicie ucieczkę do innego kraju w przypadku wojny. Temat takiej ucieczki czy też ewakuacji był motywem przewodnim jednego z naszych pierwszych shortów. I zdecydowaliśmy się do niego wrócić i trochę go rozwinąć, gdyż mamy takie wrażenie, że wielu ludzi poruszających to zagadnienie nie zdaje sobie sprawy w pełni ze wszystkich jego aspektów i konsekwencji z tym związanych. Nie chcę tu roztrząsać kwestii patriotyczno-moralnych i tego, czy wyjazd do innego kraju to plama na honorze i hańba. Oczywiście, bardzo łatwo jest przypiąć takim ludziom łatkę tchórzy, ale zdaję sobie sprawę, że nie zawsze to jest taka jednowymiarowa decyzja. I każdy może mieć swoje powody. W jednym przypadku ktoś może stwierdzić, że małe dzieci to jednak wolą mieć tatę. W innym wypadku ktoś może być jedynakiem i wyjeżdża, żeby zająć się swoimi starymi rodzicami, którzy na emigracji by sobie zwyczajnie nie poradzili. Ewentualnie podłapać pracę, żeby wysyłać im pieniądze. W jeszcze innym ktoś może jechać organizować zbiórki pomocowe. Sytuacji może być multum. I tak, oczywiście, zdarzają się też tacy, którzy po prostu wyjadą, bo sytuacja zwyczajnie ich przerośnie. Ale jak wspominałem, no nie chcę zbytnio zagłębiać się w te tematy. W każdym razie, jeżeli jesteś cywilem, a nie żołnierzem, który nagle za pięć dwunasta przypomniał sobie, że ma chore plecy i rzucił kwitem, to przynajmniej teoretycznie nikt nie może mieć do ciebie pretensji o to, że nagle stwierdziłeś, że pisany jest ci los emigranta. No, ale do brzegu. Dlaczego uważam, że ludzie, którzy wybierają taką ścieżkę, mocno spłycają temat i nie do końca zdają sobie sprawę z konsekwencji swojego wyboru? Przede wszystkim dlatego, że wiele komentarzy, na które natknąłem się w internecie, brzmią na zasadzie: wyjeżdżam do kraju X i jakoś to będzie. No otóż nie będzie. Ops! No słuchaj, otóż, otóż nie będzie. Zanim stwierdzisz, Zanim stwierdzisz, że taki wyjazd to jest świetna sprawa i świetny plan na życie i chcesz się w niego w pełni wpakować, to musisz zrozumieć cztery rzeczy. Przede wszystkim powinieneś uwzględnić w swoich kalkulacjach prawdopodobieństwo, że możesz już nigdy nie wrócić do domu. E, oczywiście nie jest to pewne na sto procent, ale istnieje pewna szansa, że twój dom albo zostanie starty z powierzchni ziemi, albo znajdzie się na terytorium o cokolwiek nieuregulowanym statusie międzynarodowym i powrót może być zwyczajnie niemożliwy. I jedyne, co możesz ze sobą zabrać, to jest to, co zmieścisz w walizce w opcji podstawowej, ewentualnie w opcji Super Lux w bagażniku swojego samochodu. Po drugie, jak już uświadomisz sobie, że do twojego wcześniejszego życia już może zwyczajnie nie być powrotu, to jest też jeszcze jedna rzecz, o której musisz wiedzieć. Nikt nie obieca tobie, że granica będzie przejezdna. Boże, zamkną ją nasi, do czego zresztą skłania przykład ze wschodu. A może zdarzyć się tak, że to Niemcy stwierdzą, że jednak już wyczerpali, nazwijmy to, manę i w sumie z głębi serca bardzo, ale to bardzo nam współczują. Ale opinia społeczna już ma dość yy, różnorakich uchodźców. I tak, granica zostanie zatem albo zamknięta, ewentualnie każde auto będzie skrupulatnie kontrolowane i na przykład osoby bez paszportów, a według różnych szacunków to sześćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt procent Polaków nie posiada już tego dokumentu, będą zawracane. I nikt nie wie, jak będzie, więc zwyczajnie nie da się wykluczyć żadnego scenariusza. Po trzecie, to raczej nie będzie tak wyglądać, że jak już się dostaniesz za granicę, to ludzie będą czekać tam na ciebie z chlebem i solą, witaj wędrowcze. No nie. To, że my pomogliśmy Ukraińcom, to na skalę niespotykaną w historii świata, to nie oznacza, że inni pomogą nam. Może zdarzyć się w ten sposób, że jak nie poświęciłeś specjalnie wiele czasu na przemyślenie swojej strategii, no to wylądujesz w jakimś prowizorycznym obozie dla uchodźców z taką zbieraniną ludzi z całego świata. I to nie będzie piknik parafialny. To będą raczej juwenalia skrzyżowane z walkami gladiatorów. I jeżeli gdzieś tam w głębi serca marzy się tobie świat post-apo, no to tutaj będziesz miał próbkę tego, jak to może wyglądać i zaręczam tobie, że raczej nie będziesz zadowolony.
Emigracja w czasach pokoju częstokroć jest bardzo trudnym doświadczeniem, nawet jeżeli była skrupulatnie przygotowana. A w czasie wojny, kiedy granice szturmują naprawdę masy przerażonych ludzi, to jest zadanie z pogranicza sportów ekstremalnych i wykarmienia czteroosobowej rodziny z pensji minimalnej. Może i jest to niebezpieczne i trudne, ale za to żmudne, męczące, beznadziejne i nie dające żadnej satysfakcji. Ale dobrze, załóżmy, jednak udało się tobie przedostać przez granicę, która jakimś cudem nie była zamknięta. A może nawet dostałeś się na pokład ostatniego samolotu, taszcząc swój dobytek w jednej malutkiej walizce. I słuchaj, pora zatem uzmysłowić sobie, jakie zasoby materialne i nazwijmy to intelektualne będą tobie niezbędne, żeby w miarę komfortowo przetrwać ten trudny okres. Pieniądze. To po pierwsze. Sprawa jest moim zdaniem dość prosta i nie wymaga chyba większego komentarza. Kasa będzie Ci potrzebna pod każdą szerokością geograficzną, ale zachód Europy to jedno z droższych miejsc do życia, które mogłeś sobie wybrać. Zresztą do pewnego stopnia południe również. A w sumie to tak. Ile pieniędzy przygotować? I to dużo zależy od tego, dokąd się udajesz. I weźmy na przykład takie, niech będzie już te przywołane wcześniej Niemcy. I dlaczego akurat Niemcy? No bo o ile wielu potencjalnych wojennych uchodźców deklaruje, że interesuje ich Półwysep Iberyjski, no ewentualnie Szwajcaria, to Niemcy są krajem geograficznie nam najbliższym i dostać się tam jest najtaniej, najłatwiej i dla większości ludzi po prostu najszybciej. Podobnie też sprawa wygląda z ewentualnym powrotem. Zatem możemy założyć, że dla wielu ewentualnych uchodźców wojennych będzie to miejsce docelowe albo pierwszy przystanek w drodze, która okaże się być taką tułaczką po świecie. No i tak, żeby przeżyć w Niemczech do czasu znalezienia pracy, będziesz potrzebować co najmniej trzech niemieckich pensji minimalnych. Czyli to będzie gdzieś w granicach mniej więcej cztery i pół do pięciu tysięcy euro, a po naszemu to będzie około dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. I tyle kasy już powinno Ci wystarczyć, żebyś zakupił jakieś wyżywienie i nabył jakieś, czy też wynajął raczej, jakieś podstawowe lokum do momentu znalezienia pracy. No i tak, oczywiście musisz ten budżet powiększyć o mniej więcej powiedzmy dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu procent na każdą osobę, która przyjedzie razem z Tobą i będzie znajdowała się pod Twoją opieką.
I oznacza to mniej więcej tyle, że trzyosobowa rodzina powinna zabrać ze sobą, tak powiedzmy z siedem tysięcy euro, to przekłada się na jakieś trzydzieści tysięcy złotych. I oczywiście możesz zabrać też mniej pieniędzy, nikt nie mówi, że masz brać aż tyle. Aczkolwiek w razie jakiejkolwiek awarii, niech to będzie na przykład choroba dziecka, czy ewentualnie konieczność wizyty u dentysty, no to będziesz mieć bardzo niewielki margines błędu, czy wręcz można powiedzieć, że <laughs> nóż na gardle. Może też się zdarzyć w ten sposób, że jeżeli jesteś zależny od jakichś leków, które mogą być drogie i nie są refundowane przez tamtejszy system zdrowotny, no że i nawet taka kwota może ci po prostu nie wystarczyć. Jeżeli pieniądze ci się skończą, a nie będziesz mieć zapewnionego źródła dochodu, no to istnieje taka szansa, że po prostu zasilisz szeregi lokalnych, lokalnych bezdomnych. No oczywiście, jeżeli udajesz się do innego kraju, no to musisz ten budżet podliczyć pod tamtejsze warunki, musisz wziąć pod uwagę swoje potrzeby, które mogą być zupełnie inne niż to, co teraz tutaj wymieniłem. No tutaj generalnie nie ma takiej prostej odpowiedzi, więc za każdym razem musisz po prostu uwzględniać swoją sytuację. I tak, wiem, że są też ludzie, którzy mówią, że oni planują uciekać do Czech, bo tam mają najbliżej, bo jest łatwa droga przez góry, po prostu jest im tak prościej. Okej, nie ma sprawy. Będzie nawet prościej, gdyż Czechy to jest nawet w wielu aspektach tańszy kraj niż Polska. Co jednak nie zmienia faktu, że Czechy są krajem dość małym, więc istnieje wcale nie mała szansa, że powiedzą pas o wiele szybciej niż tacy na przykład Niemcy. Rzecz druga to oczywiście znajomość języka. I najlepiej, żebyś posługiwał się lokalnym narzeczem w stopniu płynnym. Oczywiście angielski na sam początek wystarczy już tak od biedy, ale nawet komunikatywna znajomość lokalnego dialektu już umieści ciebie w zupełnie innym miejscu niż większość Polaków, którzy przyjadą na miejsce bez kasy, bez planu i co najważniejsze bez języka. Zwyczajnie posługując się lokalną mową, dużo szybciej znajdziesz pracę, być może nawet dobrą pracę, niż bez niego. Tak samo jeżeli chodzi o nawiązywanie znajomości. O ile lokalni mieszkańcy mogą znać ten angielski w jakimś tam stopniu, no to nawet nie muszą mieć specjalnie ochoty, żeby cały czas specjalnie dla ciebie w tym języku rozmawiać. Bo tak po prostu może być. Poza tym wszystkie urzędowe dokumenty będą właśnie w tamtejszym języku, więc wypadałoby też wiedzieć, co podpisujesz i o czym jest w twojej sytuacji mowa. W ramach ciekawostki, Pracuj kropka p l w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadziło badanie, którego celem było sprawdzenie, jaka jest znajomość języków wśród Polaków pod kątem rozwoju kariery. I tak, sześćdziesiąt procent respondentów deklarowało znajomość angielskiego w stopniu średnio zaawansowanym i zaawansowanym, piętnaście procent niemieckiego, trzy procent francuskiego i lub hiszpańskiego, a dwa procent włoskiego. I teraz uczciwie możesz napisać w komentarzu, w której grupie ty się znajdujesz. Numer trzy to punkt zaczepienia. Jeżeli zamarzyła się tobie ewakuacja do Hiszpanii, bo naoglądałeś się katalogu z biura podróży i zawsze byłeś fanem F C Barcelona, więc poczułeś sobie nagle to, że jesteś zawsze, no, byłeś takim duchowym katalończykiem, no to obawiam się, że jest to nieco za mało. Odpowiedz sobie na pytanie, czy masz na miejscu jakieś kontakty, znajomych, przyjaciół, rodzinę, czy są tam na miejscu na przykład jakieś przedstawicielstwa albo nawet centrala twojej firmy. E, oczywiście tak, bez znajomości też sobie poradzisz, ale z nimi będzie ci o wiele łatwiej, będzie o wiele szybciej i dokonasz swojego w o wiele mniejszym znoju. Dlaczego? Chociażby dlatego, że ja wiem, że spanie na przykład w domu u ciotki, której nie widziałeś od komunii kuzyna, jest mało komfortowe, ale o wiele tańsze niż spanie w takim hotelu. Podobnie rzecz ma się, jeżeli znasz kogoś, kto na przykład może poręczyć za ciebie przy poszukiwaniu pracy, bo uruchomi swoją siatkę kontaktów i coś dla ciebie, nieco jakąś tam okazję dla ciebie znajdzie. Tak samo wygląda sprawa z twoją firmą. Jeżeli zameldujesz się na miejscu, a firma ma tam jakieś już swoje własne struktury, no to może stwierdzić, że zawierucha w Polsce kiedyś się skończy i zarząd po prostu wyśle ciebie na miejsce, a tymczasem warto mieć ciebie gdzieś tutaj blisko przy boku i znajdą tobie jakąś tam synekurę, na której sobie przezimujesz. Oczywiście na to nie każdy może liczyć, bo wiele firm patrzy na te sprawy przez pryzmat po prostu arkusza kalkulacyjnego i pragmatyzmu, ale są też firmy, gdzie ludzki czynnik ma też wiele do powiedzenia. Tym niemniej, jak mówiłem, na to nie każdy może liczyć i spore znaczenie mogą mieć twoje jakieś tam pozycja w strukturach firmy, to co potrafisz, czy jesteś znanym ekspertem. Rzecz jasna, cenieni specjaliści mają o wiele większe szanse, że jednak firma stwierdzi, że warto ich póki co gdzieś tutaj na miejscu trzymać. Zatem przenosi nas to płynnie do punktu kolejnego. Punkt numer cztery to umiejętności. Jeżeli należysz do grupy zawodowej, która jest poszukiwana uniwersalnie na całym świecie, jak chociażby lekarz, operator C N C, spawacz, kierowca ciężarówki, architekt, elektryk. Dobrze, niech wam już będzie. Do pewnego stopnia, nawet i programista, to właściwie wygrałeś los na życiowej loterii. I cóż, w przeciwnym razie, jeżeli nie należysz do którejś z tych grup zawodowych, no to będziesz musiał być bardzo, ale to bardzo dobry w twojej pracy, żeby opłacało się ciebie zatrudnić bardziej niż jakiegoś tubylca. No, ewentualnie po prostu będziesz musiał być tańszy. I jest to jedyna szansa na to, żebyś mógł chociaż w pewnym stopniu utrzymać ten poziom życia, który znasz z Polski. Bo naprawdę, jeżeli pracowałeś wcześniej w korpo, na przykład w hauerach, w marketingu czy w sprzedaży, no i w sumie jedyne, czym możesz się pochwalić, to znajomość Excela na poziomie tabela przestawna i funkcja wyszukaj pionowo, no to naprawdę mam złe wieści, bo ludzi takich jak ty jest po prostu na pęczki i nawet na miejscu będzie ich multum, więc dlaczego ktoś ma zatrudnić ciebie, skoro ma do dyspozycji masę ludzi, którzy już są na miejscu i znają język na poziomie jakimś, powiedzmy takim, no, natywnym. Jakieś pomysły? No właśnie, jeżeli ty języka nie znasz chociażby bardzo dobrze, to twoja siła przebicia będzie zwyczajnie niewielka. I to oznacza, że możesz pożegnać się z klimatyzowanym biurem, owocowymi czwartkami i kawką z automatu, a będziesz musiał powitać takie prace jak robota w sklepie, robota na szparagach u Bauera, na przykład jak magazyn czy produkcja. Nie żeby coś było złego w tych pracach, ale przyjadą prawdopodobnie także z Polski ludzie, którzy będą mieć w tych pracach o wiele większe doświadczenie od ciebie, jeżeli ty na przykład całe życie pracowałeś za biurkiem. No i cóż, no i w tym momencie jest już klops, więc albo już teraz zrobisz jakieś uprawnienia, które mają dla pracodawcy nieco większą wartość niż znajomość funkcji merge w PowerPoincie, albo już teraz szykuj sobie papiery na widlaka. Bo niestety na miejscu, poza tym, że przyjedzie tam dość wielu Polaków, będą tam też przybysze z różnych egzotycznych części świata, którzy będą przebijać się doświadczeniem w takich pracach jak robota na taksówce na aplikacji, dowożenie jedzenia, czy na przykład, nie wiem, no, praca w pralni. Zwyczajnie musisz mieć pomysł, musisz mieć strategię i nie możesz liczyć, że zwyczajnie jakoś to będzie, bo pojadę i patrzcie, pracowałem w korporacji, jestem kimś. No cóż, no niestety obawiam się, że w tym momencie życie może cię bardzo, ale to bardzo brutalnie zweryfikować. No i cóż, i to w zasadzie na dzisiaj wszystko.
I tak, moim zdaniem potrzebujesz co najmniej trzech, czterech punktów, o których wspomniałem, żeby zminimalizować ryzyko zostania takim <laughs> kloszardem w wersji eksport. Oczywiście najlepiej mieć wszystkie cztery, chociaż wiem, że nie zawsze to będzie wykonalne. I tak, wiem, że są ludzie, którzy powiedzą mi, że lepiej jest być żywym menelem niż martwym bohaterem. Nie polemizuję z tym punktem widzenia. Nawet jeżeli ktoś bierze pod uwagę jedynie skrajności, to uważam, że każdy sam jest kowalem swojego losu do pewnego stopnia i każdy sam podejmuje swoje decyzje. W końcu hej, jesteśmy dorośli. A na zakończenie, zamiast podsumowania, mam pytanie do ludzi, którzy deklarują chęć wjazdu z ojczyzny w razie wojny. I chodzi mi o tych, którzy deklarują ten wyjazd nie dlatego, że mają tam jakieś zobowiązania czy inne górnolotne cele, ale takich, którzy po prostu chcą wyjechać, bo mówią, że tego kraju nie lubią, tu się im nie chce mieszkać, to jest złe miejsce, Polska nigdy niczego im nie dała, bo to są źli urzędnicy, źli policjanci, złe podatki i tak dalej, i tak dalej. I nie będą w tym kraju mieszkać, ani tym bardziej no, nie będą za ten kraj walczyć i nie dadzą sobie zrobić potencjalnie jakiejś tam krzywdy. I pytam bez złośliwości, po prostu jestem ciekaw, dlaczego nie wyjedziecie już teraz, kiedy jest spokój, kiedy jest ustawić się za granicą dużo łatwiej niż w sytuacji wojny, kiedy granice szturmują tabuny zdesperowanych ludzi, którzy naprawdę pozbędą się wielu skrupułów i podłożą ci dowolną świnię po to, żeby to oni dostali pracę i mieszkanie, a nie ty. Poza tym też, hej, no nikt ciebie teraz na granicy nie cofnie, a kto wie, być może nawet uda ci się ogarnąć obywatelstwo. Co was powstrzymuje przed tym, żeby wyjechać teraz? Jak mówię, pytam bez złośliwości, serio jestem ciekaw waszej motywacji. A do ludzi, którzy tę grupę, która chce wyjechać, wyzywają od zdrajców, tchórzy i antypolaków, też mam pytanie. Bo często deklarujecie, że w razie wojny pójdziecie do wojska. I mam pytanie, dlaczego do wojska nie pójdziecie już teraz? Przecież W O T, czy dobrowolna zasadnicza służba wojskowa prowadzą ciągły nabór. Rekrutacja właściwie trwa non-stop. Dlaczego nie pójdziecie już teraz? I naprawdę, bez podtekstów, bez złośliwości, bez sarkazmu, serio jestem ciekaw, co was przed tym powstrzymuje. Dzięki, że dzisiaj byliście z nami. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i pomagajcie nam się rozwijać. A tymczasem dzięki za wysłuchanie do końca i do następnego.